Zadanie 18 maj 2022. Punkty A, B, P leżą na okręgu o środku S i promieniu 6. Może od razu zaznaczymy. Czworokąt ASBP jest rombem, w którym kąt ostry PAS ma miarę 60 stopni, a my szukamy pola zakreskowanej figury. No jak tu jest 60 stopni, to tu też będzie 60. I teraz tak, tu jest 120. Co to oznacza? To oznacza, że mamy wycinek koła. Pole wycinka to będzie pi r kwadrat razy alfa dzielone przez 360. Czyli w naszym przypadku to będzie pi razy 6 podniesione do potęgi drugiej i razy 120 360, czyli pi razy 36 razy 1 trzecia, czyli 12 pi. Odpowiedź D jest poprawna.